Dzień dobry, po raz wtóry witamy w tym miejscu bardzo serdecznie.
Dobry. Dzień dobry. Pamiętam samym, ale już bez zobowiązań, tylko z realizacją.
Tak jest, dzisiaj możemy finalizować. Tak jest.
Tak jest.
Witam pana ministra.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dyrektor szkoły.
Ale jak to jest piękna klamra kompozycyjna, prawda?
Bardzo
Początki i teraz...
Fasadę.
To zwykle jest tak, proszę Państwa, że jeżeli nie ma dobrej współpracy, to nie ma żadnego efektu. Samorząd tarnowski starał się bardzo o to, żeby móc sięgnąć po pieniądze w Ministerstwie Kultury, pieniądze przekazane, wykorzystane do rozwoju tej placówki, do, do jej renowacji. I odbyliśmy z panem ministrem taką rozmowę, ja troszeczkę tylko o niej powiem. Otóż starał się nasz samorząd o pe- pewną kwotę, nie bardzo wysoką kwotę na miarę swoich możliwości. Bardzo szybko okazało się, że pan minister postawił sprawę szalenie jasno. Szanuje te samorządy, które aktywnie wspierają kulturę, które dla tej kultury nie boją się wyciągnąć pieniędzy. Nie tylko te samorządy, które myślą o infrastrukturze drogowej, o innych inwestycjach, tylko te, które odważnie wspierają kulturę. Mieliśmy naprawdę kilka dni, żeby z panem prezydentem udowodnić, że samorząd tarnowski włożył w rozwój tej placówki o wiele większe pieniądze niż był, mógł prosić. Wtedy pan minister dokonał raz jeszcze przeglądu, raz jeszcze zastanowił się i kwota, którą zaproponował Tarnowowi, była dla nas naprawdę nie tylko satysfakcjonująca, ale przerastała nawet nasze oczekiwania. I za to chcę ogromnie podziękować. Docenienie tego, że samorząd miejski potrafi inwestować w kulturę, nie boi się tego i zawsze na to znajduje pieniądze. Patrzy szalenie perspektywicznie, dba o to, żeby miasto rozwijało się bardzo równomiernie, więc dba o te drogi, które dzisiaj być może są utrudnieniem dla mieszkańców, ale jednocześnie kiedyś będą dla nas wielką wygodą i nie zaniedbuje takich inwestycji jak Tarnowski Teatr, jak zespoły szkół i plastycznych, i muzycznych. Myśli o edukacji na poziomie wyższym dla tych, którzy mają szczególne uzdolnienia artystyczne. To zaowocowało, zaprocentowało, udało nam się zdobyć przychylność pana ministra i, i pomógł nam w tym, żebyśmy dzisiaj mogli po dwóch i pół roku tej działalności, tej, tej współpracy zasiąść w takim miejscu, co do którego jestem przekonana, że będzie właśnie bazą do następnych naszych działań, do tego, żeby szkoła na wyższym poziomie mogła jeszcze tutaj funkcjonować, żebyśmy mieli tę wyższą szkołę zawodową, artystyczną właśnie w Tarnowie.
Panie ministrze, panie prezydencie, wszyscy zacni goście, którzy odwiedziliście dzisiaj nasze miasto. Ja chcę przede wszystkim podziękować za to, że pan, panie ministrze, nie ucieka od tych zaproszeń, tylko daje się pan zaprosić. Dwa i pół roku temu, kiedy byliśmy w tym miejscu, w tym budynku, kiedy mogliśmy zobaczyć, jak wiele tutaj potrzeba jeszcze ludzkiego trudu i całej drużyny, która do tego trudu jest potrzebna, do jej zaangażowania, pan przyjechał, był razem z nami, przekazał tę stosowną kwotę, dzięki której dzisiaj możemy cieszyć się otwarciem po remoncie. Chcę podziękować za to, że rozumie pan nasze potrzeby. I za to, że dzisiaj także w tym momencie dla nas bardzo radosnym jest pan razem z nami. Panie prezydencie, państwo prezydenci, chcę na państwa ręce złożyć serdeczne podziękowanie dla całego samorządu. Za to, że rozumie, że Tarnów musi się rozwijać wielowątkowo, że nie możemy inwestować tylko w jakąś jedną dziedzinę, że kultura, edukacja to jest to, co jest dla naszego miasta najcenniejsze i że zawsze samorząd patrzy na to z wielkim zrozumieniem. I wreszcie Państwu, którzy jesteście tutaj najistotniejsi, nauczycielom i uczniom, którzy na co dzień przebywają w tej placówce. Drodzy młodzi ludzie, korzystajcie z tego, że dostajecie do rąk bardzo piękne przestrzenie i instrumenty, dzięki którym będziecie mogli wspaniale gospodarować swoją przyszłością. Korzystajcie z tego, że w tym miejscu są wasi mistrzowie, mistrzowie, którzy przekażą wam nie tylko swoją wiedzę i umiejętności, ale także zapalą was te iskierki, dzięki którym będziecie umieli realizować swoje marzenia. Wspaniałym mistrzom i tej wspaniałej młodzieży, która rozsławia imię Tarnowa na zewnątrz i która dzisiaj ładuje tutaj swoje akumulatory do, po to, żeby kiedyś rozświetlać naszą starość, a waszą przyszłość. Wam wszystkim życzę sukcesów. Sukcesów naukowych, artystycznych i tych ludzkich. Szczęścia po prostu. A to, co przekazujemy wam dzisiaj, to jest jeden z następnych kroków do tego, abyście to osiągnęli.